Siemano, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Forever, zapraszam do kolejnego materiału. Moi drodzy, nie wiem, czy szczerze będzie mi się chciało jakby ciągle to robić, prawie ciągle to samo, bo mamy znowu nową jakby topkę. Oczywiście tutaj tego nie ma, więc trzeba przejść na naszą znaną i lubianą stronę, nie? Czyli csstats.gg. Mamy tutaj, znowu nie ma jeszcze tego na regiony, podziału, świat, Europa i tak dalej. Mamy Tixi, Tixi, Tixi. To jest właśnie ten ziomuś. On ma akurat obecnie topkę. Już jeden meczyk sobie tam pobrałem jego. To jest właśnie jego konto. Tutaj właśnie gra z Robsem. Nie, uwierzcie mi, to nie jest Robs. Robs to jest ten jegomość. A Robs HSLO miał 15 400. Tego niestety nie widzicie, ale zaraz wam pokażę. Widzicie? Teraz widzicie. 15, 4, 2, 2. Nie mniej, nie więcej. Dlaczego tyle ma? Bo stwierdził prawdopodobnie to, co ja kiedyś, że jest za dużo cheaterów, nie ma sensu tego grać i tyle. A konto, no gablota przedmiotów, no konto Robsa macie jak W. Także to jest ziomek, wiadomo z kim tam mniej więcej gra. To tam jest party, partin. No i zobaczymy, jak gra obecny top 1. Patrząc właśnie na ilość killi, Kałach, AWP, Deagle, MK, z Deagle'a ma więcej niż z MK. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak powinna się tutaj rozkładać ta lista. No najwięcej oczywiście fragów powinno być z Kałacha, to nie ma żadnych wątpliwości. No AWP i MK mniej więcej powinna być tak 50-50. Wydaje mi się, że MK powinna być trochę, no chyba że akurat gościu lubi grać AWP, no to tam pal licho. Ale dobrze, że nie ma skauta, to raz. Dobrze, że nie ma duali, to dwa. Ta ilość killi z Deagle'a w sumie 800 w porównaniu do 3600 z Kałacha. No, tym bardziej, że on miał w zeszłym sezonie 29 tysięcy najwięcej. Nie miał złotej rangi, nie miał złotego ratingu na premierę. Także no, zapraszam was do oglądania. I faktycznie, jeśli chcecie raz w tygodniu, bo dwa razy nie, wydaje mi się, że nie chce mi się, szczerze mówiąc, bo wątpię, żeby dwa razy w tygodniu był sens film rzucać z tej topki. Tym bardziej, że nie mamy akurat obecnie jakby topki Europy, żebym mógł sprawdzić, kto jest tam w Europie, kto jest w Chinach, w Afryce, na świecie to wiadomo, no bo to jest jakby ogólny taki ten leaderboard, ale nie mam jakby rozpiski tego, kto jest w Europie i tak dalej, żeby sprawdzić też na przykład, jak sobie Polacy radzą na AWH oczywiście.
Także raz w tygodniu, jak chcecie, piszcie komentarze. Wystarczy komentarz, łapy nie musicie zostawić. Wystarczy komentarz, że napiszecie, że faktycznie, że chcecie, że fajnie wam się to ogląda i tak dalej, ale dwa razy w tygodniu wydaje mi się, że jest za dużo. Że ja się znudzę, wy się znudzicie, a ja nie chcę nagrywać jakby tego z musu. Także zapraszam was na materiał. Obczajcie stronkę csgoskins.com, na której możesz otwierać skrzynki z CS-a, brać udział w bitwach na skrzynki oraz wymieniać swoje skiny na coś lepszego. Skorzystajcie z mojego kodu FOREVER, aby odebrać 2 zł 10 groszy na start dla nowych użytkowników oraz 10% bonusu do doładowania. Pamiętajcie też o otwieraniu dziennej skrzynki, która jest oczywiście za darmo. Na stronie odbywają się też regularnie różnego rodzaju eventy, w których możecie wziąć oczywiście udział i zgarnąć skiny za punkty eventowe. CSGO Skins, link macie w opisie, polecam i pozdro! Jest i nasz Cixi. Cixi. Oho. Why you cheat, you can win. Ciekawe. A zapomniałem, że teraz jak mamy... Co to w ogóle jest? Czemu to jest taki ten? Albo jest jakiś glitch może. Możliwe, że on ma... Czekaj. Bo on ma też te pioruny i tutaj nie ma. Dajcie znać, czy to jest w ogóle jakiś glitch, czy co chodzi. Skupmy się na tym, jakie decyzje podejmuje, jaki ma movement, jak to wychodzi ze strzelaniem i tak dalej. Po fragu łapanie pleców, spoko. Ale <laughs> nie wiem, czy zwrócił ktoś uwagę z moich znawców na czacie, a znawców mam naprawdę potężnych. Ale nie mówię serio, że są ludzie, którzy zauważają rzeczy, których ja nie zauważam, nie? Teraz pytanie. Jak to wyglądało? On strzelił szybciej, niż on się pojawiał i on piknął. To jest fakt niezaprzeczalny. Patrzcie, gdzie jest ten typ. Gdzie jest Cixi. Gdzie jest ten jego teammate. No bo gdyby teammate wyszedł, wiecie, wcześniej i no zacząłby jakby prefire'ować, to byłoby ok, no bo zobaczyłby na radarze i tak dalej, ale zobaczcie teraz. Patrzcie, gdzie on jest. On nie miał prawa go zobaczyć, nie? Także tak tylko gwoli wyjaśnienia, jak to się tam przedstawia. Zobaczcie teraz. On już leci gotowy, żeby walnąć w niego pestkę. Bo widział wcześniej, że wychodzi, że jest... Czekajcie, ale na tej panoramie do dupy się to ogląda. On widział, że jest tutaj, ale cofnął, nie? I nie widział, czy on jest jakby za tą ścianą, czy nie. Zobaczcie, on wystrzelił w momencie, kiedy on dopiero ledwo co go zobaczył. Ten zobaczył tamtego. Więc ja już tutaj stwierdzam wszem i wobec. Ale mu stanął. Wieżka. Gościu ma wallhacka na stówę.
Także obecny top 1 z wallhackiem, którego już widać po pierwszej rundzie. Nie wiem, czy wam się podoba taka analiza, taka wiecie, że tutaj zobaczył wcześniej niż tamten i tak dalej. Jeśli tak, to tutaj możecie zostawić łapę w górę. Oczywiście nie no, żartuję, ale wiecie, jak mamy analizować tę topkę, no to tak wiecie, nie po macoszemu, tylko od razu jak mam się przypierdzielić, to drążymy, wiercimy dziurę w brzuchu, aż do skutku, aż znajdziemy dowód. No i tutaj mamy dowód właśnie, że gościu jest odpalony z wallhackiem, czy tam z radarhackiem, jeden pies. No wspomaganie pola widzenia na pewno ma. Tutaj no, blokada. Piękne wchodzenie po drabinie. Ale skacze jak szeliga. Z całym szacunkiem. O Jezu. Runda się skończy, zanim on na ten silo wskoczy. <laughs> No, strzelanie też takie średnie, takie 2 na 10. Popularny tekst 2 na 10, nie? Ale tragicznie strzela, movement też ma do dupy. Myślę, że większość z was ma lepszy movement od niego, a dwa razy mniej punktów ratingu na premierach. No, przypominam, TXC, którego oglądamy, ma prawie 34 tysiące. Myślicie, że jest jakiś limit ratingu? Chciałbym zobaczyć kolor rangi, nowy kolor rangi, jeśli ktoś wbije 40 tysięcy. No bo jeśli tutaj ludzie grają na HWH i tak dalej, no to myślę, że te 40 tysięcy, znaczy HWH, no na jakichś wspomagaczach, to tą 40 spokojnie wbiją, albo tamte 37, 8, 9 tysięcy. Kiedy pikujecie garaż, zakładam, że też się wcelowujecie od razu tutaj, olewacie lewą i prawą stronę garażu, nie? Od razu tutaj się wcelowujecie. Jak nic. Ciekawe, czy właśnie tego będą ogarniali. Pamiętajcie, że wallhack nie działa do tyłu. Ale idealnie się w nie, wiecie, wychodzi przez smoka idealnie celownikiem mniej więcej tam, gdzie typ będzie stał. To pytanie, że gdyby miał wallhacka i widziałby to, co my widzimy, to celownikiem bardziej by na niego, na postać skierował? Czy nie? Czy może to jest radar hack, że wyświetlało mu się kropka, że gdzieś tam jest i on idzie jakby tak, jak mu radar pokazuje. Bo tamten na outside też powinien wiedzieć. Oj. Nara. I teraz zobaczmy, czy ziomek ugra. No o nim wie. O Jezu, o co on sprawdza? Zobaczcie. Było info, że jest w przebo. Po kiego grzyba mafia, który jest unranked, ale prawdopodobnie wbija rating i rating będzie miał czerwony. Czemu on idzie do Secreta, do Feniksa?
Tutaj albo timing, czutka, albo też coś dziwnego. Także no, runda dziwna. Cixi padł i GGWP po rundzie. Oho, wyjazd outside'em. O, timing. To taki movement, taką czutkę tutaj zobaczył, gdzie wszyscy są. Fajnie by było, jakby on został sam, nie? Zobaczcie, jak on strzela. No strzela tragicznie. No i ostatni, on jest obity, on jest na strzała. Brawo. Brawo, mafia. Cieszę się, że Cixi padł. Wiecie, jak ogląda się, jak gra cheater, jak dostaje wpierdziel, patrząc na to, jak on gra, jak on się porusza, jakie ma pojęcie właśnie o grze, czy umie nawet skakać, czy umie w ogóle wskoczyć na ten silo. No, wydaje mi się, że nawet gdybym dał córce skoczyć, no może nie na to, ale na to by dałaby radę wskoczyć. No może nie powinienem porównywać tak, ale wiecie o co mi chodzi. Wy wszyscy na pewno dalibyście radę wskoczyć na silo za pierwszym razem. Ziomek ma problemy. Ale oczywiście wy, ja nic nie wiemy, bo on ma 30, prawie 4000 ratingu. My jesteśmy, wiecie, gówna premierowe, gościu tutaj, wiecie, jest alfą i omegą. Dobrze jest strzelać nie widząc, co się strzela. Nie wiem, ostatnio właśnie oglądałem jakieś powtórki streamów Szeligi, no to ten movement tak mi trochę przypomina. O kurde, jak mu rękę wygięło, widzicie? Widzicie wy to? Trzyma MK i... Jo cię pierdol, tu o kurde, to jak... Gościu takie fliki chyba wali z tego digla, że aż mu rękę wygięło. <laughs> Ja pierdzielę. No jaja. <laughs> Trochę może ciszej, to nie wiem, czy ta gra nie jest za głośno czasem. Strzelił, zanim zobaczył ciało. No, ziomek, chłopie, ty jesteś odpierdzielony. No, tam Batek, nie wiem, czy to jest Batek, Bartek, no unlucky gierka. Czemu on w ogóle robi tak, że nie zobaczy typa i od razu strzela? Czy jakiś rodzaj aima mu to łapie? Zobaczcie, przepraszam, on zobaczył fragment ciała, ale czemu wystrzeliło mu to w ogóle? Zobaczcie. Zobaczył kawałek ciała.
Nie wiem, jeśli chodzi o cheaty, ja się nie znam. Nie wiem, dlaczego tak jest. Czy może jakieś wspomaganie aima, czy coś tego typu, jak on zobaczy, jak jego postać fizyczna zobaczy model przeciwny, nawet ułamek modelu, to on już automatycznie celownikiem jedzie w niego i samo mu strzela? No bo tak jak była ta sytuacja właśnie na tej, zobaczmy to jeszcze raz, jak była ta sytuacja tutaj na rampie, gdzie była identyczna sytuacja jak na tym Aqua, jak w tych szybach na dole. Zobaczcie, że pikuje. Tutaj akurat teraz jest. Nie wiem, czy mu kawałek łokcia wystawało? Czy nie. Ostatni raz, bo wiem, że też już chcielibyście lecieć dalej, zobaczyć. Mam nadzieję, że to prześwietlenie się odpali. Teraz. Coś się buguje właśnie, bugują się te demka. Lećmy. Nie wiem, czy to może ten łokieć? No tutaj akurat mamy ten jakiś chyba demkowy tick rate, w sensie to jest jakiś gówniany tick rate, to nie jest ani subtick, ani nic, tylko to jest możliwe, że to jest ten sam tick rate, co mieliśmy w Global Offensive, kiedy demka się oglądała, czy jakieś 32 tick rate, nie wiem. I znowu część jakby modelu wystawała i zobaczcie, automatycznie jakby w niego poleciał. Tutaj to samo, ale lećmy dalej, lećmy z tematem dalej. O, <laughs> jednak na plecach nie ma wallhacka. I ty, gagatku jeden. No i został niestety sam. No Robs to prawdopodobnie też jest cheater. Robs. Bo tutaj widzę, że ostro na outside. Może coś ma z aimem faktycznie. Też niektóre te strzały są takie, że nie no, to jest jakaś padaka. On zbejtował go, że idzie w prawą stronę. <laughs> Nie, ale gościu jest głupi jak but, szczerze. O dobra, mamy silo, część druga. Skoczył. A movement taki, że to jest hit. Dawaj, skocz. Przecież wiemy, że ty wiesz, że on tam jest.
Ten celownik strasznie mu lata. On jakby widzi typa, strzela w typa, jest celownik na nim, potem jak typ znika albo ginie, to ten celownik jakby się odblokowuje. Nie wiem, o jakiego grzyba chodzi. I on robi właśnie takie ruchy przy tych fragach. Zobaczmy kolejnego fraga. To też gość widzę, że się zbliża. On też o tym wie. Widzicie? Zdobył fraga i od razu po tym fragu celownik na ścianę, nie? To będzie kolejny. Teraz on jest po CT, dobra. O, widzi? No tak. Powiedzmy, że w miarę git. O, draba. Draba mocniejsza niż ona. Uuu, po głowie. Dobra, ten jest za ścianą, okej. Dalej. No ten cel, nie wiem. Te loty tego celownika są naprawdę dzikie, niekontrolowane. Pewnie załatwi tego z ABS-a i zginie od gościa, który jest na tronie. Albo tego załatwi. No nie wiem, ten celownik jakby się trochę przyklejał, albo ja się czepiam. Widzowie, albo ja się czepiam, przepraszam. Jakby celownik był przyklejony do siusiaka jego. Ale jest jakby strzał. Celownik na głowie, strzał i potem celownik nie wiadomo, albo on po prostu ma takie ruchy. Widzicie? Strzał i w dół, strzał i w dół, strzał i w bok. I tak dalej. Dobra, czeka, no właśnie. Dokładnie mafia. I feel your pain. 30k, no Robs, no wiadomo. I say you! On myśli, że mafia cheatuje. O Jezu Chryste, panie. Mhm. <laughs> Ale go Robs zgasił. Gość jest obrzydliwy. Widzieliście? To było widać idealnie na tym fragu. Na tym gościu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Że był frag, celownik się do niego przykleił i jak model jego padł i w ogóle zniknął jakby z serwera, z mapy w rundzie, to celownik żył swoim życiem już.
To już ostatnie spowolnienie, ostatnie slow-mo. Tak może kiepsko to widać. Jakby on go zabił, postać upadła i nagle wiecie, celownik kompletnie w dół, jakby on nie kontrolował tego, jak strzela, jakby coś za niego ten celownik trzymało idealnie na typie. Zgaduję, że to jest jakieś właśnie swego rodzaju też wspomaganie celowania. Także no, śmieć śmiecia pogania, premierki zawsze good. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Tak jak mówię, jeśli chcecie to taką serię właśnie z tych premier, żeby zobaczyć, co tam w premierach piszczy, co tam w tym ratingu piszczy na świecie, w Europie, to piszcie taką serię raz w tygodniu sobie machniemy, ale dwa razy nie, bo mówię, znudzę się tak jakby nagrywać to. Wy nie będziecie już tego chcieli oglądać, no bo ciągle to samo, ciągle to samo, a tak to wiecie, może jakieś inne osoby na tej topce, ale to potwierdza regułę, ten materiał, że wszyscy z tej topki to są odpierdzieleni tak naprawdę. I jeśli ktoś wbije 25, 20 tam te parę tysięcy, jak tam znajomi właśnie David, Kazi i tutaj Michu, wbili te czerwone ratingi, to myślę, że na tej czerwonych można po prostu te premiery skończyć i cieszyć się z czerwonego kolorku, jak zdobędziecie medal drugiego sezonu w tym trybie premier. Także z mojej strony tyle, trzymajcie się i nara!